Jeśli Daniel przeczytał list, w którym stryj prosi, by mnie chronił, to dlaczego przysłał kogoś, kto miał mnie uwieść? Po co te podstępy? Bo Daniel myślał, że jesteś jednym z jego wrogów. Nie wiedział o Twojej niewinności do śmierci księdza Bazdomera. Wtedy przeczytał list. Nie zwierzył Ci się, bo nie chciał Cię narażać. Jak możesz? Nie uznajesz żadnych zasad? Wiesz, kogo bronisz? Człowieka, który zmusił księdza do kłamstwa. Ksiądz Baldomero wierzył w niewinność Daniela. Chciał pomóc ci odkryć prawdę, za którą oddał życie. Podziwiam waszą wierność, bo jesteście przyjaciółmi Daniela, prawda? Jesteście wobec niego lojalni. Doceniam. Przykro mi, bo myślałam, że jesteście też moimi przyjaciółmi. Dlaczego nie chcesz, żebyśmy mieszkali w Malkaridzie? Tam łatwiej przypilnuję twoich interesów. Zajmę się ranczem, dopóki nie pozałatwiasz swoich spraw. Jestem twoją siostrą, zaufaj mi. Jak mogą ufać kochance byłego męża siostry? To cios poniżej pasa. To prawda. Kiedy poznasz Kamilę, przyznasz mi rację. Nie muszę jej znać, żeby wiedzieć, że postąpiłaś podde. Żałuj, ale poznaliśmy się w niesprzyjających okolicznościach. Udowodnię, że cię nie zawiodę. Mój romans z Zanosem wynikał z konieczności. Nie wyrzucaj mnie. Przemyśl to. A ty się zastanów, po której jesteś w stronie. Muszę iść. Zaczekaj. Wybacz, zmoczyłam cię. Na szczęście nie. Danielu, zaczekaj. Znasz mojego brata? Wiesz, gdzie mogę go znaleźć? Masz jego numer do pracy? Jestem tu tylko gościem. Przyszłam nawet sobie kawę. Rozmawiałam z nim pierwszy raz w życiu. Miałem dług wobec Daniela. Uratował mi życie. Nie mogłem mu odmówić pomocy. To zrozumiałe. Uczciwie powiedziałeś. A ty, Viviano? Przecież wiedziałaś, co czuję do Andresa. Pozwoliłaś, żebym nie wykorzystał. Nie. Człowiek, który tam leży, kocha cię całym sercem. Naraził się dla ciebie. Bądź pewna, że jesteś sensem jego życia. Nie wierzę w to, bo złamał mi serce. Nie chcę go widzieć. Mam do ciebie prośbę. Powiedz Danielowi, że jeśli był tak sprytny, by przysłać kogoś, kto mnie rozkocha i zmarnuje mi życie, niech ma odwagę stanąć przede mną twarzą w twarz. Zostaw mnie. Co teraz? Nie wysłuchacie. Przykro mi, że czuję się zdradzona. Mnie też. Cayetano Alvaran? Czego ode mnie chciał? Podejrzewa cię. Ktoś powiedział policji, że ukrywasz Leoncio. Przyszedł cię o to zapytać. Zaprzeczyłam. Uspokoiłam go. Gdybym nie rozmawiał z Danielem, pomyślałbym, że to on na mnie doniósł. Widziałeś go? Powiedział, że go zobaczy, gdy Andres wyjdzie ze szpitala. Co zrobisz z Leonciem? Nie możesz go trzymać w zamknięciu. Jeśli ucieknie, to ogrąży nas wszystkich. Wydajmy go, żeby nikt nie podejrzewał, że byliśmy z nim w zmowie Leon się będzie sypał. Zaszkodzi nam Nie mamy innego wyjścia Jeśli wydamy go policji, zasłużymy sobie na wdzięczność Kamili Chyba, że... Że co? Że znajdziemy inne rozwiązanie. A Kamila? Wybacz, Kamila nie chce przyjść. Przecież była rano. Prosiła mnie o dowód tożsamości potrzebny, żeby złożyć doniesienie na Leoncie. Co się stało? Powiedziała, że użyłem podstępu, aby dostać się na ręczę. Wie o wszystkim. O czym? Że Andres jest szpiegiem Daniela. Kto jej powiedział? Oskarżyła Wiwiany i mnie o zdradę. Jest tutaj? Porozmawiam z nią. To nic nie da. Usiłowaliśmy wyjaśnić sprawę, ale bez skutku. Uspokój się. Przepraszam, że przeze mnie Kamila pogniewała się na Was. Teraz najważniejsza jest Kamila. Jest załamana. Myśli, że wszyscy ją zdradziliśmy. Dowiedziała się, że ją okłamywałem a powiedziała, że ją kochasz, ale nie chciała nas słuchać. Kamila ostrzegała mnie, że nie zniesie kłamstw, a ja ją okłamałem. Zrozumie, kiedy pozna całą prawdę. Nie przyjmie półprawdy. To wszystko moja wina. Co robisz? Idę. Posłuchaj mnie. Jesteś za słaby. Nie było złym pomysłem to, że tu zamieszkałam. Skądże? Dobry wieczór. Wybacz, ale muszę chwilę porozmawiać z mężem. Zobaczę, co z kolacją. Co robiłeś z tą kobietą? Rozmawialiśmy przy kieliszku. Czekałem na ciebie, żebyśmy razem zjedli kolację. Nie lubię, kiedy jesteś z nią sam na sam. Miałem ją wygonić. Mamy za dużo kłopotów, żeby przysparzać sobie kolejnych. Nie ufam jej po tym, co się stało. Nie będę dla niej nieuprzejmy, tylko dlatego, że czujesz się zdradzona. Gdzie właściwie byłaś? Byłam u przyjaciółki Gladys. Spotkaliśmy ją na lotnisku podczas podróży do Las Vegas. Kupiła udziały i poleciła mnie znajomym. Dobrze sobie radzisz? Masz zajęcie i nie myślisz o troskach. Czuję się zakłopotana. Ona i jej przyjaciółki są pewne, że zdobyłam certyfikat w Las Vegas. A to nieprawda. Nie muszą o tym wiedzieć, ale czuję się jak oszustka. Nie dramatyzuj. Certyfikat nie świadczy o Twojej wiedzy. Nie martw się. Chcę zdobyć ten certyfikat, żeby nie mieć wrażenia, że oszukuję ludzi. Dowiem się, gdzie możesz zaliczyć kurs i otrzymać certyfikat. Zadowolona? Tak, kochanie. Jedzmy, nie ram z głodu. Przestałam Ci się podobać? Co Ty wygadujesz? Już dawno nie. No wiesz, nie kochaliśmy się. Przy tylu kłopotach i obcych w domu nie mam do tego w głowy. Kolacja. Tú Que sostienes la mirada Cuando el miedo se desliza Dentro de nuestras palabras Tú mi mar, mi libertad Mi vida entera La mujer que yo Nie mogę Cię stracić, Camilo. Nie mogę stracić i Ciebie. Ver